Fajne sztuczki! Chcesz spłatać figla swojemu przyjacielowi, Chili? Tom, masz jakiś pomysł?
Hey, hey.
Pistolet na szlam! To będzie niezły kawał. Czy to krokomil ukrywa się w krzakach?
Hey, hey. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
Uważaj na szlam! Jak zamierzasz wydostać się z tej kostki szlamu? Wygląda na to, że krzaki się ruszają. Sprytny pomysł, Chili. Krokomil ukradł pistolet na szlam. Co on zamierza zrobić? Podążaj za szlamem. Tam, gdzie jest szlam, tam będzie krokomil. O nie, im dłużej leży, tym bardziej się klei. Złapmy krokomila. Dobry pomysł, Tom. Dzieci muszą trzymać się z dala od szlamu. Szlam przejmuje kontrolę nad miastem. Miasto samochodów potrzebuje twojej pomocy, Tom.
Ah. Mm-hmm.
Magiczny dywan? Świetny pomysł! To był niezły upadek, mały Rocky. Wow, trzymaj się, Tom! Nie ujdzie ci na sucho ta złośliwość, Krokomilu.
Mm.
Bingo! Uratowałeś miasto samochodów, Tom. Dziękujemy! Jak pozbędziesz się teraz tego szlamu? Znów masz dobry pomysł, Chili. Fajne bąbelki. Patrzcie, to Krokomil. On już się nigdzie nie wybierze w najbliższym czasie.
Mhm.
Wow, ile prezentów świątecznych.
Mhm, mhm.
Co planujesz, Tom?
Hey, hey.
Chcesz być świętym Mikołajem w tym roku?
Mhm, mhm.
Wow, twój wynalazek wygląda świetnie. Dobra robota, Tom. Uwaga, uwaga, nadlatują prezenty. Piłka plażowa. Chcecie zagrać?
Jakie piękne koło dla ciebie, Massimo. Tom, jesteś wspaniałym świętym Mikołajem.
Ha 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 ha!
<gasps> Co się stało? Ała! Jak do tego doszło? Te śmigło zamienia prezenty. Twój wynalazek wymknął się spod kontroli. Musisz coś zrobić, Tom.
Eo!
Ale mamy teraz bałagan.
Mm. Mm. Ah! Hey! Oh! Ah. Mm. Ah.
To jest trudniejsze niż się spodziewaliśmy.
Mm. Ha ha!
Pistolet na siatki?
Eh.
To świetny pomysł, Tom.
Uh-huh. Mm. Uh. Uh. Uh-huh. Mm. Huh? Mm.
Szybko, Tom. Most się otwiera.
Hey, hey, hey. Mm.
Haha, niezły skok.
Wow.
Tom, uratowałeś całe święta.
Hey, hey.
Nareszcie wszyscy mają swoje prezenty.
Uh. <laughs>
I oczywiście prezent dla ciebie, Tom. Wesołych świąt! Jest Wielkanoc, więc możemy poszukać jajek.
Uh. Huh. Huh. Ah.
Nic nie znalazłeś, Tom?
Ah.
Ha? Czyżbyś wpadł na jakiś nowy pomysł?
Wow, to robot! Kiedy zapala się mu lampka, to znaczy, że znalazł skarb.
Ooh.
Czekoladki są w środku. Mniam, mniam!
Mm.
Wow, Tom, to chyba twój szczęśliwy dzień. Wy też chcecie, żeby robot wam pomógł? Okej, Jerry, zobaczymy, co znajdziecie. Niestety Jerry nic nie znalazł samemu.
Huh.
Tom, pomóż nam to zdjąć.
Uh.
O nie, teraz wszyscy chcą wykorzystać twojego robota. Jerry, nie bądź zachłanny. Pozwól innym też coś zabrać. Tom, wygląda na to, że wszyscy oszaleli na punkcie szukania jajek. Wszyscy chcą szybciej i więcej. Chyba pora wyłączyć twojego robota.
Mm.
Wow! To laser, dzięki któremu będziesz mógł sterować robotem z daleka.
Mm. Ah.
Prawie wcale go nie widać. Hej, odsuńcie się!
Hey.
Tom musi coś zrobić. Tom, uważaj!
Oh. Mm. Uh. Oh.
Tom, masz jakiś pomysł?
Yay!
Naprawdę? Haha, świetny pomysł. Spróbuj jeszcze raz. Udało się, Tom! Świetna robota! Tom, wszyscy chcieliby cię przeprosić za to, że tak oszaleli. Już dobrze, szukajmy dalej. Wow, magiczne jajko! Hej, Tom, robisz wiosenne porządki?
Ha! Way!
Haha, to bardzo wyjątkowy sposób na sprzątanie.
Yay!
O, cześć, Gary. O nie, wyglądasz na smutnego. Zobaczyłeś coś strasznego? Wiatr porozrzucał śmieci do kanału?
Ah.
Ulice też są w śmieciach? Hmm, Tom, myślisz, że mógłbyś pomóc naszemu przyjacielowi?
Mm. Mm-hmm. Mabasa.
Doskonale, zobaczymy, co wymyślisz.
Mm.
Tylko spójrzcie na to, super odkurzacz!
Ho ho ho.
Jedźmy na zewnątrz i zobaczmy, jak działa. Okej, wypróbuj go, Gary.
Wow, jest jeszcze lepszy niż myślałem.
What the?
Ho, ho! Tom, jesteś geniuszem wynalazku. E, Gary, chyba Tom chce ci coś powiedzieć. Gary, Gary, powinieneś trochę zwolnić. Muszę przyznać, że uporałeś się z tym w mgnieniu oka.
Uh. Huh?
Ale Gary, to nie były śmieci.
Ooh. Oh.
Wszystko okej, Tom?
Bab lab.
Gary, naprawdę powinieneś posłuchać się Toma. Hej, chłopaki! Gary, posłuchaj. Musisz wyłączyć ten super odkurzacz. Gary, ostrożnie! To nie zapowiada się dobrze. Czuję nadchodzące kłopoty.
Huh. Huh.
I co teraz zrobimy, Tom? Co zrobisz, żeby powstrzymać super odkurzacz?
Hey, hey. Total sto.
Okej, zobaczymy, co wymyślisz tym <laughs> razem. Armatkę z pianą?
Ha.
Ale jak ją użyjesz? Ja też nie rozumiem, Gary.
What the? Ho ho ho.
Aha! Chcesz zablokować końcówkę odkurzacza? To bardzo mądre, ale musisz się pospieszyć, Tom. Odkurzacz wymyka się spod kontroli. Nie trafiłeś, ale spróbuj jeszcze raz. Strzał w dziesiątkę. O, co za ulga, Gary, prawda? Ale narobiliśmy bałaganu.
Ma badada. Uh-huh.
To była dla nas niezła nauczka. Całe szczęście, doprowadziliśmy to miejsce do porządku.
Ha ha.
Wow, Tom, bawisz się magnesami?
Yay! Ho ho ho!
Hej, chłopaki!
Hmm?
W mieście jest gdzieś ukryty skarb?
Uh.
Potrzebujecie pomocy Toma? Wow, twoim wynalazkiem jest radar! Jedziemy na poszukiwania skarbu!
Mm.
Podobno ten skarb jest ukryty gdzieś tu na plaży.
Hey. Woo! Uh-huh. Yay! Hey!
Haha, dobra robota, Tom!
Mm.
Twój radar działa doskonale. Tutaj z pewnością jest skarb.
Hey! Hi, hey! Huh? Yay! Mm. Ah! Mm. Oh!
Hmm, to dziwne. Radar wskazuje na tor wyścigowy. Może twój radar się zepsuł, Tom?
Ah. Hey! Uh-huh. Mm.
Tom, zrób coś z tym. Chłopaki, zatrzymajcie się. Ten radar zaraz każe wam wjechać do wody.
Ah.
Biedny Rok jest zasmucony, że nie znaleźliśmy tego skarbu.
Mm.
Tom, zrób coś proszę. Z tym radarem nigdy nie odnajdziemy tego skarbu. O, już dobrze, Tom. Głowa do góry. Przecież chciałeś dobrze.
Way!
Jestem pewien, że wymyślisz coś nowego.
Yay! Ho ho ho!
I już dobrze, przyjaciele. Tom wymyślił magnes, który zaprowadzi nas prosto do skarbu. Zaczynamy, Tom. Chyba coś jest przy molo. Tak, to może być ten skarb.
Woo! Yay!
I oto i on, nasz zaginiony skarb.
Oh!
Brawo, Tom! Twój wynalazek zadziałał perfekcyjnie.
Woo!
Może teraz go zakopiemy, żeby ktoś inny go znalazł?
Yay!
Tak, tutaj będzie idealnie go zakopać.
Oh!
Proszę bardzo, jest już zakopany. Trudno go będzie znaleźć. No, chyba że ktoś będzie miał takiego wynalazcę jak Tom.
Woo!